Tasze pracowała w firmie audytorskiej i uważała się za niezależną i zapewnioną kobietę. Uzbierała pieniądze na mieszkanie i wkrótce planowała kupić ładny samochód zagranicznej marki. Do realizacji tego marzenia zostało jej już niewiele, ale przed tym musiała, tak jak wszystkie zapewnione kobiety, pojechać za granicę. To były jej plany na najbliższą przyszłość, z wyjątkiem jednego – nie mogła zarobić na osobiste szczęście kobiece, o którym tak marzyła. Miała już trzydzieści lat, ale nie spotkała jeszcze mężczyzny, z którym chciałaby spędzić całe życie. Zastanawiała się często, dlaczego nawet jej niezauważalne koleżanki i przyjaciółki mają już dawno rodziny i troskliwych mężczyzn. A ona wciąż pozostaje sama. Miała krótkotrwałe związki, ale w nich nie czuła miłości, zawsze była jakaś obojętność. Tasze często zadawała sobie pytanie, dlaczego tak piękna, zadbana i stylowo ubrana kobieta, jak ona, nie może znaleźć prawdziwej miłości, jedynej na całe życie. Nie mogła znaleźć odpowiedzi na to pytanie. Na wyjazd do Dubaju wybierała się z przyjaciółką Lenką, która po rozstaniu była bardzo przygnębiona i zgodziła się pojechać z Tasią, aby uleczyć swoje duchowe rany. Bilety były już kupione, walizki spakowane, wylot za dwa dni. Tasze z niecierpliwością czekała na zagraniczny wypoczynek, zasypiając i budząc się z myślami o tym, ile nowego zobaczy po raz pierwszy w swoim życiu. Lenka już była wcześniej w miejscu, do którego mieli lecieć, więc Tasi nie było straszno lecieć z doświadczoną przyjaciółką. Tasze zaczęła urlop i mogłaby się wyspać przed długą podróżą, ale rano obudził ją telefon. To była Lenka. Tasze, przepraszam, chyba cię obudziłam, cicho powiedziała Lenka. Tak, obudziłaś mnie, no i co teraz, mów, po co potrzebowałaś mnie o tak wczesnej porze? Zażartowała Tasze. Tasze, rozumiesz, pogodziłam się wczoraj z Lenką. Przyszedł z kwiatami i powiedział, że nie może beze mnie, że był głupcem, kiedy odszedł. Krótko mówiąc, nie mogę jechać, Lenka właśnie dostał pracę. Kto go puści, a ja też nie mogę zapłacić za dwie osoby, a on mnie samej nie puszcza. Wiesz przecież, jak go kocham, sama widziałaś, jak się martwiłam, a teraz nie mogę go odepchnąć. Krótko mówiąc, nie mogę. Wewnątrz Tasi wszystko się ściskało i łzy napływały jej do oczu. Jak to? Myślała. Dlaczego ona nie ma tej osoby, z którą mieliby wspólne plany i wspólne życie? Dobrze, Elien, pa, powiedziała Tasze i się rozłączyła. Wszystkie jej plany i marzenia runęły, a ona nie wiedziała, co robić, z kim teraz jechać. Nikt się nie zbierze w dwa dni, a sama nie może pojechać do obcego kraju, a co ona tam będzie robić sama? Popsuł jej się nastrój i położyła się.
Nie chcąc nic robić, choć wczoraj miała plany na cały dzień. Zdenerwowana, znowu zasnęła. Obudziła się bliżej południa, przemyślała poranną rozmowę z Lenką i poczuła się bardziej pewnie. W końcu nie jest już małą dziewczynką i może pojechać na wakacje sama, nie jest głupia, poradzi sobie. Lot przebiegł normalnie, taksówka zawiozła ją do odpowiedniego hotelu i oto siedziała już na balkonie swojego pokoju, delektując się podanym jej koktajlem i patrząc na morze. Myślała o tym, jak nie powiodło się Lens, bo ona teraz jest w Rosji, a Tasze rozkoszuje się cudownym Dubaju i widokiem na morze. Po krótkim odpoczynku zeszła do kawiarni, zamówiła koktajl i z zainteresowaniem obserwowała wypoczywających cudzoziemców. Cześć, piękna, powiedział ktoś po rosyjsku z mocnym akcentem. Odwróciła się, obok stał przystojny, wysoki młody Arab. Dzień dobry, odpowiedziała. Nazywam się Azym, przedstawił się Arab. Bardzo mi miło, ja jestem Taisia. Ma pan bardzo piękne imię i pan sam jest bardzo przystojny. Zauważyłem panią z daleka i od razu pomyślałem, że jest pani Rosjanką. Rosyjskie dziewczyny są naprawdę bardzo ładne, ale pani jest jakaś szczególna, takich nie spotykałem, jest pani jak bogini. Tasi było miło słyszeć komplementy od Araba, ale wiedziała o nieudanych romansach rosyjskich dziewczyn i o tym, że niektórzy arabscy chłopcy mogą wykorzystywać rosyjskie kobiety. Dlatego postanowiła po prostu porozmawiać z nim, tym bardziej, że jest sama i rozmowa jest jej potrzebna. Azym zamówił jeszcze dwa koktajle pina coladę i, uzyskawszy jej zgodę, usiadł obok, aby opowiedzieć o sobie. Miał dwadzieścia pięć lat, skończył uniwersytet w Rosji, dlatego dość dobrze mówi po rosyjsku. Pracuje w fabryce swojego ojca i tylko dwa razy w miesiącu może sobie pozwolić na spacery po plaży. Dzisiaj akurat był ten dzień, kiedy mógł oddalić się od pracy i spotkał Tasię. Długo chodzili po plaży, pili koktajle, biegali po wodzie, a on kręcił ją w ramionach. Tasi wydawało się, że zna go całe życie, bo nigdy nie spotkała tak troskliwego i mądrego mężczyzny. Myślała, że nasi mężczyźni nie mają się do czego porównywać z cudzoziemcami i że Rosja jest zacofana pod względem rozwoju i inteligencji. Odprowadził ją do hotelu i poszedł. Tasze weszła do pokoju i upadła na łóżko, szczęśliwa i zmęczona. Pogrążyła się w marzeniach o Azimie i z tymi myślami zasnęła. Rano wyszła na balkon i zobaczyła Azimę, który stał z bukietem kwiatów. Urlop minął niezauważenie, spotykali się każdego wieczoru i spędzali noce na plaży. Zakochała się. Oto on, prawdziwy mężczyzna, oto ona, mój los, myślała Tasze i nadszedł smutny dzień wyjazdu, bajka dobiegła końca. Azym i Tasze ustalili, że ona wróci za miesiąc i się pobiorą.
Azym powiedział, że porozmawiał z ojcem i opowiedział mu o swojej miłości do rosyjskiej dziewczyny. Jego ojciec zrozumiał i zgodził się na jego ślub z Tasią. Ona mówiła mu, że nie będzie mogła siedzieć w domu jak arabskie kobiety, ponieważ przyzwyczaiła się do pracy i kontaktów z ludźmi. Azym powiedział, że omówił z ojcem możliwość zatrudnienia Tasi jako księgowej w fabryce, ponieważ jest Rosjanką i nie będzie podlegać arabskim prawom dotyczącym praw arabskich kobiet. Azym odprowadził Tasię na lotnisko i z nadzieją na szybkie spotkanie ona odleciała. Wracając do domu, Tasia natychmiast zamieściła ogłoszenie o sprzedaży mieszkania i złożyła wniosek o rozliczenie. Ponieważ urlop prawie się skończył, a ona ma jeszcze wiele spraw do załatwienia przed wyjazdem. Kupców znalazła szybko, oferując znaczną zniżkę. Nikomu nie powiedziała, że wyjeżdża do Azimy do Dubaju, wiedząc, że wszyscy zaczną opowiadać historię z internetu i telewizji. Matce Tasze powiedziała, że wyjeżdża na długotrwały wyjazd służbowy. Postanowiła, że kiedy oni z Azimem przyjadą do Rosji, wtedy przedstawią mamie zięcia. Azym dzwonił do niej codziennie, pytał, jak idą sprawy i całą noc mówił o miłości i o tym, jak źle mu bez niej. Serce Tasi pękało z tęsknoty za zobaczeniem Azimy. I znowu lotnisko, samolot, znowu lotnisko, a tam Azym stoi w tłumie witających. Biegnie do niego, nie mogąc się doczekać, by przytulić ukochanego i już nigdy się nie rozstawać. Wsiedli do taksówki i pojechali przez duże, piękne miasto pełne wieżowców i pięknych alei. Wkrótce wyjechali za miasto i jechali po nierównej, za drodze. Po około czterdziestu minutach na horyzoncie pojawiła się wioska z wysokimi ogrodzeniami, za którymi widać było szczyty budynków. Samochód zatrzymał się przy jednym z takich płotów, a Tasze spojrzała pytająco na Azimę. Wychodź, dojechaliśmy, powiedział jakoś szorstko, nie swoim głosem. Serce Tasi się ścisnęło, ale uspokoiła się, myśląc, że pewnie jest zmęczony. Wysiedli z samochodu. Tasze zatrzymała się, a Azym gwałtownie popchnął ją w stronę furtki i weszli na podwórko. Przed nimi stał niski domek, wkopany w ziemię po okna, obok były zagrody dla bydła i kurniki, smród był okropny. Przeszli do domu wąskim, długim korytarzem, jeden korytarz zmieniał się w kolejny, równie wąski i długi, z których prowadziło kilka drzwi do pokoi. Azym otworzył jedne z nich, a Tasze weszła do ubogiej, ciemnej komnaty, gdzie stało szerokie łóżko, zasłane starą derką. Na ścianie były półki z desek, a podłoga nie była wyłożona. Azym wziął z półki czarny, szeroki płaszcz, białe szarawary i chustę na twarz i rzucił to Tasi. Ubieraj się.
Pójdziemy na obiad, przedstawię cię rodzinie. Siedź cicho i nic nie mów, tylko kiwnij głową, jeśli ktoś się do ciebie zwróci. Tasze przebrała się w ubrania, które dał jej Azym, i poszła za nim. W korytarzu wydawało jej się, że idzie nie z kochającym i troskliwym Azimem, ale z jakimś obcym i złym człowiekiem. Weszli do dużego, ale ubogiego pokoju, gdzie na podłodze w kręgu siedzieli mężczyźni i kobiety, a w środku kręgu stały duże talerze z czymś, co przypominało pylaw. Wszyscy głośno rozmawiali. Gdy Tasze i Azym weszli, rozmowy umilkły i wszyscy spojrzeli na nich. Z ciemnego kąta wyszła kobieta i podała im dwie małe poduszki, na które usiedli w kręgu. Starszy mężczyzna coś powiedział do Tasi po arabsku, a ona kiwnęła głową. Wszyscy zaczęli jeść to, co przypominało pylaw. Jedli rękami z dużego taca, każdy lizał palce i znowu brał garść ryżu, a Tasie podchodziła mdłość. Azym boleśnie pchnął ją w ramię i wściekle szepnął do ucha. Jedz, jeśli nie będziesz jeść, to będzie brakiem szacunku dla mojej rodziny. Tasi z trudem udało się przełknąć dwie garście ryżu, powstrzymując odruch wymiotny. Gdy posiłek się skończył, wrócili korytarzem do pokoju. Przy wejściu Tasze zwymiotowała, już dłużej nie mogła się powstrzymać. Gdzie ty mnie przywiozłeś, dlaczego jestem w jakiejś szopie? Mówiłeś, że twój ojciec jest bogatym człowiekiem i że prowadzicie dużą fabrykę. Oszukałeś mnie, krzyknęła Tasze prawie histerycznie. Azym mocno uderzył Tasie w twarz. Teraz będziesz robić to, co ci każę i nie śmiej obrażać moich krewnych. Podporządkowujesz się mnie i nie zrobisz kroku bez mojego pozwolenia, powiedział złowieszczo Azym. Wyjadę stąd jutro, nie mogę tak żyć, dlaczego mnie oszukałeś? Tasze chwyciła swoją torebkę, ale nie było w niej ani kart bankowych, ani dokumentów, także telefonu nie było. Poczuła strach, poczuła się zakładniczką, nie człowiekiem, a kimś bezosobowym i poniżonym. Azym wyszedł i zamknął drzwi na klucz. Położyła się na łóżku, nie było łez, ogarnął ją strach i beznadziejność. Następnego ranka przyszedł Azym, nic nie mówiąc, podszedł do śpiącej jeszcze Tasi i zaczął zdzierać z niej ubranie. Wszystko działo się szybko i brutalnie, zupełnie inaczej niż podczas długich nocy na plaży. Ubieraj się, musimy iść sprzątać po zwierzętach. Rano będziesz sprzątać po krowach i kurach. Pokażę ci, gdzie są zagrody, w których musisz sprzątać. Jak skończysz, pomożesz w kuchni i będziesz mogła odpocząć, tylko nie myśl o ucieczce stąd, nie masz dokumentów i policja cię aresztuje, trafisz na długi wyrok. Tasze i Azym weszli do obory, która okazała się bardzo duża. Nie zdążę posprzątać do wieczora, powiedziała Tasze. Musisz skończyć sprzątanie, zanim przyprowadzą stado. Jeśli stado przyjdzie, a tu będzie brudno, zamknę cię tu na noc, krzyknął Azym. Wydałem na ciebie cały miesiąc, dałem ci miesiąc miłości, namawiając, żebyś tu wróciła, teraz musisz to odpracować. Po co marnowałeś na mnie czas i zapraszałeś mnie do siebie?
Skoro nie byłam ci potrzebna? Zapytała płacząc Taszę. Od razu wiedziałem, że masz pieniądze i chciałem cię po prostu oszukać. Ale gdy powiedziałaś, że w Rosji masz mieszkanie i zamierzasz kupić dobry samochód, pomyślałem, że mogę od ciebie dostać o wiele więcej, dlatego udawałem miłość. Dałaś się nabrać, jak wszystkie wasze rosyjskie kobiety, nigdy bym się nie ożenił z Rosjanką. A teraz rób to, co ci kazałem, bo będzie gorzej, powiedział Azym i wyszedł. Teraz Taszę zrozumiała, że jest zupełnie sama w obcym kraju i jest więźniem człowieka, którego tak niedawno kochała, a teraz się go boi. Taszę sprzątała w oborze do późnego wieczora. Bolały ją ręce, z pęcherzy ciekła krew, a ona strasznie głodna. Dopiero teraz przypomniała sobie, że dzisiaj w ogóle nie jadła, nikt jej też nie zaproponował jedzenia. Taszę weszła do pokoju, padła bez sił na łóżko i zrozumiała, że teraz jest niewolnicą.